No i my właśnie na antenie już spotykamy się z panem Ryszardem Kaczorem z firmy Kaczor and Associates. Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Dzień dobry słuchaczom, telewidzom i dzień dobry panie Jakubie.
Panie Ryszardzie, dzisiejszy temat to narzędzia i możliwości, mały biznes, plany emerytalne i ubezpieczenia, oszczędzanie oraz praca nad realizacją marzeń, celów. I ze mną najbardziej chyba odpowiednia osoba w Chicago, czyli pan Ryszard Kaczor. Pan Ryszard zawsze, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu, o finanse, nam doskonale doradzi.
Mówiłem to wcześniej i teraz troszkę wzmocnię to. Idea jest tego taka, jak mamy jakąś wizję, jak mamy potrzebę, jak wiemy, co chcemy, to te wszystkie klocki się składają. Jeżeli ktoś na przykład chce zostać tutaj i wie, ile będzie potrzebował, to wtedy, żeby zaoszczędzić na podatkach i mieć pieniądze, powinien odłożyć, na, odłożyć sobie na emeryturę. Czy to będzie przez plan emerytalny, czy kupi sobie jakieś kondominium, czy sztabkę złota, cokolwiek sobie zrobi, <laughs> a po dwie sztabki. <laughs> To chodzi o to, żeby przygotować na emeryturę, także w zależności od naszych celów mamy plan działania, czyli najpierw definiujemy cele i na bazie tych celów zobaczymy, patrzymy, jakie mamy narzędzia. Generalnie oszczędzić na podatkach i, i, i zbudować przyszłość to plany emerytalne i one są tak mocne, że tyle razy już mówiłem, że już nie będę więcej tego mówił. To jest jeden z głównych narzędzi. Jeżeli chodzi teraz o małe biznesy, jest, jest taki, mam taki artykuł, aczkolwiek moja strona jest dzisiaj nieczynna, bo akurat zmieniam, jest pięć kroków do, do sukcesu w biznesie. Więc żeby jakikolwiek biznes zacząć, trzeba po pierwsze umieć to, co się robi, czyli trzeba odrobić lekcję i pracować dla kogoś trzy, pięć lat. Nie wystarczy kupić pędzelek i wiaderko z farbą i, i się malarzem, bo to tak nie działa. Drugie, jak już nawet wiemy, co chcemy i już, już się nauczyliśmy, to jeszcze musimy mieć taką troszeczkę, ja to nazywam smykałkę biznesową, albo się wyrobić, albo ją mieć. Jak nie ma, to, to, to życie wyrobi. Jak ktoś dwa razy zapłaci, to potem już tak, już tak się wyrabia, że <laughs> smykałka nie ma sprawy. To jest druga rzecz. Trzecią, trzeba zdefiniować klienta. Do komu chce się pomóc. Jeżeli ktoś chce malować, oczywiście zdefiniuje albo komercyjnego, albo biznesowego, albo prywatnego. I czwarta, jak do, do tego klienta dotknąć, jak go, jak chcę być malarzem, z pełnym szacunkiem dla niego, czy dla niej, to wtedy trzeba jak tego klienta, jaką reklamę radiową, telewizyjną, ulotki, cokolwiek z polecenia, czy przez kontraktorów, to, to są takie. I piąta, trzeba mieć trochę kasy, żeby przetrwać ten pierwszy okres rozruchu, bo to jednak ten rozruch zabiera chwileczkę czasu, to może być od kilku miesięcy nawet do, do roku czy dwóch, do kilku lat.
No właśnie, panie...
Także jeżeli chodzi o te... Słucham.
No, no właśnie, panie Ryszardzie, chciałbym tutaj na chwilę zatrzymać się przy tym czasie oczekiwania na ten rozruch w biznesie, dlatego że bardzo wiele osób jednak porzuca te swoje wielkie na marzenia po na przykład miesiącu, po dwóch, po trzech, bo jest zdania, że nie wyszło, no może spróbuję kiedyś indziej, ale tak jak pan mówi, panie Ryszardzie, nieraz to jest rok albo nawet kilka lat, żeby rzeczywiście osiągnąć ten sukces.
Dokładnie i dlatego polecam ludziom, żeby i, i tak część ludzi robi, i tak część biznesu się zaczynała.
Że zaczynają powoli wieczorami, na weekendy, e, zaczynają budować swoją bazę, zaczynają poznawać, e, jakie sznurki pociągnąć, gdzie dostać zniżki na farbę i tak dalej. I potem jak już to się rozkręca, jest taka metoda, tylko ona jest troszeczkę wymagająca, że można wtedy skwitować swoją główną pracę, jak się z drugiej pracy zarabia tyle samo, co z pierwszej, ale wtedy się ma dwa etaty i to już się zaczyna mało śmieszne. Także może nie, może nie dokładnie, ale, ale wiadomo, że trzeba rachunki płacić i, i to się musi dodawać.
Mhm. I tak jak pan mówi, panie Ryszardzie, dobrze też w tym momencie nie porzucać swojej stałej pracy, gdzie mamy ten stały zarobek, bo musimy jakoś płacić rachunki i mieć na wyżywienie, tylko po prostu tak zacząć od weekendu w wolnym czasie i sprawdzić, czy to się wszystko dobrze rozkręca.
Dokładnie i zdobywać doświadczenie, bo to chodzi na koniec dnia, żeby najpierw trzeba na płytkiej wodzie popływać, żeby wejść na głęboką wodę.
A panie Ryszardzie, jak sprawdzić też, czy mamy takie predyspozycje do otworzenia własnego biznesu? Da się to sprawdzić i ocenić jeszcze przed otworzeniem?
Wie pan co, generalnie taka moja, czasami ktoś ma ukryte talenty. Jeżeli w Polsce miał biznes, to też będzie miał biznes.
Mhm.
Jeżeli ktoś w rodzinie miał biznes, to też większe szanse. A niestety to, to ta mała próba na, na, nad małą łyżeczką to jest najlepsza, bo to sprawdza, czy człowiek się wtedy sprawdza w tym, czy nie. To jest jedyny sposób. Trzeba zacząć od, od pierwszej pracy, od pierwszej wyceny yy, i, i po prostu jechać dalej.
Panie Ryszardzie, a jeżeli ktoś rzeczywiście ma dobry pomysł od lat, chciałby ruszyć, ale boi się, dlatego że no boi się tych wszystkich kroków, o których pan wcześniej mówił, dlatego że na przykład ktoś może nie być osobą, która jest tak gospodarna, że sobie to wszystko zaplanuje, krok po kroku osiągnie, to czy na przykład może uzyskać taką pomoc od pana, jeżeli ktoś rzeczywiście ma dobry pomysł na biznes, ale potrzebuje przynajmniej jakiegoś takiego przysłowiowego małego kopniaka, żeby jednak to ruszyło?
Wie pan co, dobrze pan powiedział, e, oczywiście mogę dać, dać support i, i wiele razy po rozmowie, e, czasami ludzie po rozmowie ze mną e, szli dalej w biznes, a czasami się wycofywali, bo zdawali sobie sprawę, że jednak jest to dużo, duże ryzyko i, i uważam, że to jest taka rola troszeczkę moja, żeby pomóc ludziom i oczywiście chciałem, żeby ludzie jak najwięcej mieli biznesów, bo będą mieli jak najwięcej pracy, już tak troszeczkę żartując, ale to musi być rozwaga. Nasze, nasze działanie jest, nasza tak jakby wewnętrzna, taki sposób, w jaki działamy, to jest tak, patrzymy na człowieka praktycznie i, i generalnie możemy, możemy pomóc i, i dać jakąś, jakąś poparcie i zwrócić uwagę, gdzie są słabe strony. Uważam, że lepiej jest od księgowego usłyszeć, niż od teścia, teściowej czy od żony.
<laughs>
I to szybciej i taniej i łatwiej. Pomijając, że czasami, czasami to jak, jak słuchamy od drugiej osoby, to, to też nie zawsze to wychodzi i, i myślimy swoje. Także mamy prawo do marzeń, mamy prawo do celów, mamy prawo, żeby je realizować i pracować nad nimi, i, i prawo i życie zweryfikuje. Uważam, że jak ktoś chce tworzyć biznes, powinien porozmawiać z żoną czy z mężem, bo jak jest w związku, a, i słuchać krytyki. Krytyka jest potrzebna po to, żeby wyczuwa słabe strony. Także jak ktoś mówi coś negatywnego, to jak, z jakiegokolwiek powodu, to trzeba wysłuchać tą osobę, zrozumieć i powiedzieć, ok, może troszeczkę ma rację, może czegoś ja nie widzę, może mam za duże ego i po prostu przygotować się na to, jak jeżeli ktoś mówi, przecież ty nie masz doświadczenia w malowaniu, w porządku, więc okej, nie mam, to tylko będę, będę takim pomocnikiem malarza przez rok czasu na przykład. Także jak jest problem, to jest rozwiązanie.
Mhm.
Także jak ktoś dostaje jakiś negatywny feedback, to niech poszuka rozwiązania na ten feedback.
No to panie Ryszardzie, jeszcze mam pytanie odnośnie otwierania biznesu w dobie tej pandemii, którą mamy. Czy to jest dobry pomysł, ten właśnie dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy rok na otwieranie biznesu? Dlatego, że słyszymy cały czas od roku przynajmniej o tym, że biznesy jednak się zamykają. Ale powiem panu, panie Ryszardzie, że też mam wśród swoich znajomych ludzi, którzy jednak otworzyli jakiś biznes i nawet to im w miarę wyszło. Niektórzy nawet osiągnęli już sukces, więc czy to jest dobry czas?
Chyba na pewno jest to troszeczkę trudniejszy czas, bo jeszcze nie pracuję na sto procent, ale jest takie powiedzenie, kiedy, kiedy najlepiej kupić dom? Odpowiedź jest, kiedy się ma kasę.
Czyli jak mamy kasę na otworzenie biznesu, to możemy w każdym momencie.
Ale, dokładnie. Ale generalnie chodzi o to, że w każdym momencie można tworzyć. Trzeba się przygotować. Najważniejsze, wie pan, taka, taka już taka dygresja.
Mhm.
Wie pan, co jest najważniejsze w biznesie? Proszę zgadnąć.
Oprócz tej kasy, o której wspomnieliśmy?
Dokładnie.
Kontakty?
Dokładnie.
Samozaparcie?
Troszeczkę do, słucham?
Mhm. Samozaparcie, tak, taka cierpliwość też.
Dokładnie.
Mhm.
Samo wewnętrzna siła, wewnętrzny, mhm. ja, ja sobie osiągnę. E, mimo przeciwności, mimo że dzisiaj śnieg pada, przed chwilą byłem z psem na spacerze, śnieg padał, a my się bawiliśmy i wiatr miałem w oczy, <laughs> śnieg w oczy, a ona biegała.
Mhm.
<clears throat> Także to, to samo zaparcie, wiara w siebie, to jest pierwszy krok do biznesu. Nie na, po prostu tak mi się to uda, tak będę zębami będę o to walczył, bo to jak się nie urwie samemu, to, to samo nie przyjdzie. Czasami się ma fucha, że ktoś przyjdzie jakąś łatwą, dostanie ten, ale generalnie to trzeba w cudzysłowie albo grzecznie mówiąc zapracować, albo wyrwać.
No to panie Ryszardzie, już trochę wiemy, jeżeli chodzi o otwieranie biznesu. Ja mam do pana jeszcze pytanie, no dlatego, że jesteśmy w tym momencie w okresie rozliczeń podatkowych. To też ważny temat, jak już rozmawiamy. To mam do pana pytanie, panie Ryszardzie, został nam chyba miesiąc, tak? Do piętnastego kwietnia, więc jeżeli ktoś jeszcze nie rozliczył swoich podatków, chciałby je rozliczyć, to oczywiście w państwa firmie może to zrobić.
Dokładnie. I tutaj przypominam dla tych, co może umknęło, dzisiaj jest ostatni dzień na zrobienie korporacyjnego albo zrobienie extension.
Jeżeli tego przedłużenia się nie zrobi, to leci prawie dwie stówy na miesiąc w karach. Także jeżeli komuś to umknęło lub mówi ups, niech zadzwoni do swojego księgowego, czy zadzwoni do nas i my oczywiście pomożemy. I do piętnastego kwietnia serdecznie zapraszam. W tej chwili mam jakieś dziesięć dni do przodu, dziesięć, około dziesięciu przyjmujemy appointmenty.
Mhm. Panie Ryszardzie, dziękujemy bardzo za spotkanie w naszym poradniku podatnika. Jeżeli ktoś miałby jakiekolwiek pytania, to też dobrze wiemy, że na waszej stronie internetowej, tylko nie dzisiaj, bo trwają zmiany.
Słuchajcie, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy amerykańską czynną, bo właśnie zmieniam, ale będzie jeszcze wróci Polska i wiele słuchaczy, także za dzień czy dwa kaczor, kaczor C P A kropka com będzie znowu nasza strona.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. No to my w takim razie odsyłamy wszystkich na stronę kaczor c p a kropka com. Panie Ryszardzie, dziękujemy bardzo za rozmowę, dziękujemy za te porady jak zawsze i do szybkiego usłyszenia w poradniku podatnika.
Dokładnie, wszystkiego najlepszego, niech się darzy, jak najmniejszych podatków, jak najwięcej kasy i zdrówka.
Dziękujemy bardzo, panie Ryszardzie, do usłyszenia.
Dziękuję.
Moim i państwa gościem był pan Ryszard Kaczor z firmy Kaczor and Associates, numer telefonu osiem cztery siedem pięć osiem cztery dziesięć czterdzieści, strona internetowa w w w kropka kaczor c p a kropka com. Poradnik podatnika, nasz cotygodniowy cykl w każdy poniedziałek po drugiej po południu na antenie naszego radia oraz przypominamy dziewiąta czterdzieści pięć wieczorem w programie Gość Dnia Telewizji Polvision. Naszym gościem, przypomnę raz jeszcze, był specjalista od podatków i finansów, pan Ryszard Kaczor, C P A z firmy Kaczor and Associates.